Szczęść Boże, kochani, witamy serdecznie, jesteśmy Święty Roch i ja. Dzisiaj już troszeczkę tak prawie o zmierzchu, ale, ale jesteśmy i to ważne. Nie zawsze da się <clears throat> być w odpowiednim czasie, nieraz sprawy y, trzeba załatwić na bieżąco, ale przecież pamiętamy też o sobie, jakoś mamy szacunek do siebie i, i tęsknimy za sobą. Dobrze, że więc możemy się też jeszcze dzisiaj tutaj spotkać, by te kilka minut pobyć z sobą, a potem króciutko pomodlić się za przyczyną świętego Rocha, patrona w chorobie duszy i ciała. A przecież taką, takie, taką chorobę teraz przeżywamy, pandemię koronawirusa, który nieco ustępuje, ale, ale jeszcze, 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 jak to ktoś mówił, nie Gliwice, jeszcze daleko, jeszcze daleko. Kochani, właśnie byłem w tej chwili w sanktuarium naszego, naszego świętego. Tam ruch, ruch wielki w sensie robienia dekoracji przed majowym, przed majem, bo to maj to miesiąc Matki Bożej. Święty Roch był wielkim czcicielem Matki Bożej i zebrało się tam kilka kobiet w różnym wieku, by zrobić dekorację. Zresztą one zawsze to bardzo ładnie robią. Podjechałem zobaczyć, co tam, co tam się dzieje, jak się dzieje. Trochę porozmawialiśmy. No wszyscy w takich dobrych nastrojach i myślę, że ta dekoracja będzie piękną, że Matka Boża będzie miała rzeczywiście piękną oprawę na cały, na cały miesiąc maj. Zresztą figurki u mnie w parafii właściwie wszystkie odnowione, oczyszczone, ozdobione. Przy wielu figurkach będą, będzie śpiewane majowe, czyli litania do, do Matki Bożej, bo, bo nie wszyscy przychodzą do kościoła, ale w swoich miejscowościach, w swoich wioskach gromadzą się w jednym, w dwóch, czasem w trzech miejscach, bo u mnie są wsie duże i wspólnie modlą się, zanoszą modlitwy za przyczyną Matki Bożej do naszego dobrego, dobrego Ojca. I oby jak najdłużej tak było, żeby rzeczywiście Matka Boża miała taką, taki szacunek, taką część, taką cześć w naszych sercach, w naszym narodzie, bo jednak ona jest tą, która doskonale nas rozumie, która wysłuchuje, która nigdy nie zawodzi, przecież jest naszą, naszą kochającą matką. I to jest, i to jest właśnie to, o co, o co by nam chodziło.
A więc próbujmy jakoś ten maj, który rozpoczynamy jutro, przeżywać właśnie w łączności z Matką Bożą, może jej częściej powierzać siebie, swoje sprawy, to, co czyni nas bezradnymi, to, z czym sobie nie radzimy, to, co nas przerasta, byśmy oddawali w jej ręce, by ona to <clears throat> zanosiła pod krzyż swojego Syna, by Jezus swoją męką, cierpieniem przemieniał w życie, w życie, Jego życie, życie wieczne. A to się może dziać, jeżeli będziemy tylko próbowali na tyle, na tyle, na ile nas stać. I trzeba wiele, ale, ale, ale trochę i już, i już wystarcza, więc próbujmy ten miesiąc maryjny przeżywać właśnie w łączności z nią. Ona jest na pewno tą, która, która nas rozumie, wysłuchuje i nas przeprowadzi, przeprowadzi. I też można i jej przy okazji zawierzać też yy, ten, ten problem zarazy, pandemii, koronawirusa, morowego powietrza, czy jeszcze, jak ja to mówię, jak tam kto zwał, tak zwał. A więc Matce Bożej i Świętemu Rochowi. Jutro też do Świętego Rocha, do sanktuarium przyjedzie taka nieduża pielgrzymka. To już zacznie się może ten sezon pielgrzymkowy. I tak samo i was zapraszam, którzy teraz jesteście tutaj po drugiej stronie smartfonów, komputerów, telewizorów, czego tam, przez co tam patrzycie, przez co się tutaj kontaktujemy. Też myślę, że jak przyjdzie ciepło, trochę ustąpi, to warto, warto na tę modlitwę tutaj przyjechać i podziękować Panu Bogu za to wszystko, co Święty Roch nam, nam tutaj łaskawie wypraszał. A więc Święty Rochu, prowadź nas dalej przez te y, zakamarki pandemii, byśmy jakoś tak dotrwali do końca. Ty ją rozpędź, żeby się skończyła jak najszybciej i daj nam jakąś taką, daj nam taką radość, radość i nadzieję, którą niesie wiosna, niesie maj, ale przede wszystkim niesie nadzieja i wiara Panu Bogu, ufność Bogu, właśnie za Twoim pośrednictwem, za Twoją przyczyną. A więc módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki serdeczne, jak zwykle za to nasze spotkanko. Cieszę się, że jesteśmy w dalszym ciągu. Próbujmy być wierni Panu Bogu, świętemu Rochowi, by rzeczywiście nas przeprowadzili nie tylko przez pandemię, ale przez całe życie ku zbawieniu, bo to jest, to jest najważniejsze. Matka Boża, która za kilka godzin rozpoczyna królowanie w swoim majowym miesiącu, niech nas prowadzi do Ojca, który nas bardzo kocha, i swojego Syna, który za nas oddał swoje życie. A przecież teraz jesteśmy jeszcze w czasie zmartwychwstania, w czasie Wielkanocy. A więc na to ufne wędrowanie przez życie przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dzięki serdecznie, kochani. Dobrze, że jesteście. Cieszę się, że możemy tu być, bo przecież jedni dla drugich jesteśmy potrzebni. Szczęść Boże, do zobaczenia, do jutra.